Problematyka Przedwiośnia Stefana Żeromskiego. Skupimy się na takich pięciu ważnych tematach, ważnych zagadnieniach, które w tym tekście, w tej warstwie interpretacyjnej na pewno należy wskazać. Pierwszym takim zagadnieniem, pierwszym problemem jest rewolucja. Rewolucja oczywiście rozgrywająca się w Baku i rewolucja, która traktowana jest jako taki przewrót polityczno-społeczny, który ma położyć kres temu światu, który znany był do tej pory. To też w końcu pojawia się często przy haśle rewolucja hasło walki klasowej. Dla tych rewolucjonistów z Baku istotne było to, aby odebrać władzę burżuazji. Jak się okazało później w praktyce, ich wszystkie działania doprowadziły do tego, że ten obraz rewolucji był negatywny, a negatywny, ponieważ przyniósł ze sobą chaos, terror, rozpad, śmierć na ulicach, krwawe później czystki etniczne, będące taką konsekwencją tych działań rewolucyjnych. I dla samego Cezarego Baryki również rewolucja, której był na początku zwolennikiem, obróci się przeciwko niemu, przeciwko jego matce, utraci ta matka, a przez to też Cezary cały swój majątek, a wreszcie matka także życie za pomoc jednej z księżnych. Drugi ważny motyw to motyw dojrzewania. Mówi się zresztą o tym, że powieść Przedwiośnie, obok tego, że jest powieścią polityczną, to jest także taką powieścią o tym, jak człowiek zmienia się w przeciągu swojego życia, w przeciągu młodości nawet, a więc krótkiego okresu. Obraz dojrzewania Baryki jest obrazem naturalistycznym, a zatem pokazuje go Żeromski dokładnie tak, jak mógłby wyglądać. To znaczy przedstawia, iż Baryka w swoim życiu popełnia błędy, ma decyzje nieprzemyślane, choćby zaangażowanie się w rewolucję, choćby także w tym życiu prywatnym myślenie tylko o sobie, takie egoistyczne, nieliczenie się z tymi uczuciami kobiet, przede wszystkim Karoliny. I z drugiej strony dojrzewanie ma być takim czasem, w którym to człowiek będzie poszukiwał wzorca. Wzorca w tym życiu politycznym, wzorca może także miłości, czy też próba takiego poszukiwania, czym ta miłość ma ostatecznie być, ale także dojrzewanie jako taki po prostu cel życiowy. My zostaniemy z Baryką w ostatniej scenie w takim momencie, gdy nie będziemy wiedzieli, którą drogą jego życie ostatecznie pójdzie, a więc jesteśmy w procesie dojrzewania wciąż, gdy powieść się kończy.
I motyw utopii. Szczególnie zwracam uwagę na tę utopię, ponieważ to taki wątek maturalny, pojawiający się nawet na ostatniej maturze o tym było co nieco wspomniane. A zatem mamy tutaj te słynne szklane domy, wizja Cezarego Baryki, piękna, ale niemożliwa do zrealizowania, a zatem utopijna. I nowoczesny, odrodzony kraj to oczywiście Polska. Polska, w której to państwo, czy też w budowie tego państwa bierze udział jeden z członków rodziny Baryków. W wizji Seweryna, gdy jadą pociągiem, prezentuje tego, tego jednego z członków rodziny jako takiego wielkiego inżyniera budującego właśnie te samowystarczalne szklane domy, a Polskę jako kraj niezwykłego postępu. I te zdrowe domy, można by powiedzieć, takie domy ekologiczne, samowystarczalne, też są częścią, ciągle powtarzam, w wizji Seweryna Baryki tego, jak funkcjonuje całe społeczeństwo, że jest to społeczeństwo traktowane troszkę w taki sposób, można powiedzieć, pozytywistyczny, jako pewien organizm biologiczny, który jeśli otoczony jest takimi pozytywnymi elementami, jak ten dom samowystarczalny, to i jego od razu pozycja także się poprawia, zdrowotna, materialna w tym odrodzonym państwie. I problematyka ideowa i takiego starcia idei, pomysłów na państwo po odzyskaniu niepodległości. Pierwsza idea ważna to idea reprezentowana przez Szymona Gajowca, praca organiczna, stopniowe przemiany, świadomość tych wszystkich trudności, z którymi mierzy się państwo w latach dwudziestych. A z drugiej strony komuniści i Antoni Lulek, jego poglądy powierzchowne, takie rzucane czasami te słowa na wiatr, bez wielkiego przemyślenia, dostrzeże pustkę tych słów na spotkaniu z komunistami sam Cezary. I pozostał nam jeszcze mit dworku szlacheckiego. Kiedy my słyszymy dworek szlachecki, to powinien, powinien nam się ten dworek kojarzyć przede wszystkim z panem Tadeuszem, z takim arkadyjskim obrazem em, opisanym przez Mickiewicza. Tutaj kompromituje Żeromski ten dworek szlachecki. Chcę pokazać, że te em, zasady społeczne, które funkcjonują ciągle w dworku szlacheckim, to zasady już przestarzałe z perspektywy lat dwudziestych dwudziestego wieku. Nie tak powinny wyglądać relacje społeczne między bogatym ziemiaństwem a chłopstwem. To też mamy tutaj to zestawienie. Nawłoć Szlachta, życie Hipolita, jego rodziny, znajomych, to właśnie to życie, które, w którym spędzają oni czas właściwie na przyjemnościach, na jedzeniu. Jest cała długa scena opisywana przez zdrobnieniami biesiadowania i tego spożywania posiłków, a z drugiej strony nawłoć, e, przepraszam, Chłodek, czyli ten obraz prymitywny, brak środków do życia i bardzo idealistyczne myślenie e, Baryki o tym, żeby może jakoś ten świat Chłodka poprawić e, i sytuację ich materialną. Niestety natrafia Cezary Baryka na opór. Zupełnie tych jego idei mieszkańcy Chłodka nie rozumieją.